Samotność to jedna z największych plag współczesności. W Polsce ma ona zwykle twarz seniora, dlatego na wagę złota są wszelkie inicjatywy, które służą przełamaniu samotności. O tym, jak bardzo są one potrzebne, świadczy największa wigilia na Mazowszu, która odbyła się w Płocku. Wzięło w niej udział prawie 1000 starszych osób.
Trzeba w ogóle wyjść z domu i wyjść do ludzi, bo to jest ważne. Ważne jest i człowiek nie jest sam i nie czuje się samotny.
Orlen Arena w Płocku wypełniła się niemal do ostatniego miejsca. Prawie 1000 seniorów zasiadło do wspólnej kolacji wigilijnej. Wśród nich znalazła się także najstarsza mieszkanka Płocka. Pani Stanisława 6 czerwca skończy 106 lat.
Bardzo miło, naprawdę, bardzo miło. Nie spodziewałam się, że tak, mój Boże, tak jestem szczęśliwa, jakbym w siódmym niebie była.
Wigilię zorganizowało Stowarzyszenie Aktywny Senior.
Bardzo wielu seniorów w Polsce nie będzie miało swojej wigilii, ponieważ są samotni, bo mają problemy materialne, bo żyją w kryzysie ubóstwa, bo żyją w kryzysie niepełnosprawności i nie są w stanie zejść po schodach, żeby kupić sobie produkty na tą wigilię.
Każda z tych wigilii jest zupełnie inna, bo pojawiają się na niej kolejni nowi członkowie naszego stowarzyszenia, nowe asy.
Stowarzyszenie prowadzi także Centra Aktywności Seniorów w Mławie, Płocku oraz Płońsku. Dlatego na Wigilii nie zabrakło seniorów z tych miejscowości.
Nie pierwszy raz już tutaj przyjeżdżamy. Jesteśmy już częściej.
Młodzi nie zajmują się rodzicami, bo widzę, moi sąsiedzi są samotni. To ja sąsiadowi na przykład we Wigilię nosiłam potrawy, bo nikt go nie odwiedził.
Podczas uroczystości tytuł zasłużonej dla Stowarzyszenia Aktywny Senior oraz honorowej członkini otrzymała posłanka Henryka Krzywonos.
We mnie wszystko wyje do tej pory, ale dlatego, że widzę seniorów, którzy prawdopodobnie część z nich pójdzie do domu i nie będzie miało z kim porozmawiać. To jest bardzo smutne, że na stare lata zostajemy sami.
Nie zabrakło także dzielenia się opłatkiem i składania życzeń.
Dla mnie najcenniejsze zawsze są te życzenia, gdzie my z takim trochę załzawionym okiem patrzymy sobie w twarz i mówimy po prostu dziękuję.
Stowarzyszenie Aktywny Senior zapowiada, że już w przyszłym roku swoją działalność rozszerzy na całą Polskę. Anna Piotrowska, TVP3 Warszawa.
My także staramy się aktywizować seniorów między innymi w programie Srebrny Telefon. To wszystko teraz, za chwilę pogoda i sport, a my wracamy do Państwa z kurierem o 21:30. Dziękuję za uwagę, miłego wieczoru, do zobaczenia.